Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy wymieniać piastę z łożyskiem. 2010 rok Prius, trzecia generacja. Jak widać, przyszedł czas na łożysko, więc zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. I teraz przechodzimy do demontażu zacisku. Położymy go na bok i wtedy będziemy w stanie dostać się do śrub mocujących łożysko tutaj do tej całej zwrotnicy czy belki, jakkolwiek to nazwiemy. Teraz przechodzimy do demontażu zacisku. Dwie śruby czternastki. Trochę przyrdzewiała, ale się kręci bez większych problemów. Teraz przechodzę do dolnej.
I ściągamy zacisk. Trochę dość ciasno siedzi, ale hamulec ręczny jest odpuszczony. I zostawiamy go tutaj wiszącego. Jak słychać, łożysko swoje wspaniałe dni ma już dawno za sobą. Teraz przechodzimy do zdjęcia takiej obudowy wtyczki, która idzie do sensora ABS, który jest wbudowany w nasze łożysko. I zanim ściągniemy naszą wtyczkę, musimy zdjąć tą obudowę. Jest ona troszeczkę usyfiona. Podważamy ją takim szpikulcem i rozkładamy na dwie części. Wtedy naciskamy tutaj, jak widać, to jest ta obudowa. Odkładam ją na bok i naciskamy mały guziczek pod spodem i ściągamy kabelek. A teraz przechodzimy do odkręcania łożyska. Teraz przechodzimy do odkręcenia łożyska. Klucz 14. Pamiętajmy, żeby dobrze go osadzić. Jeżeli mamy tutaj dużo rdzy, jest szansa, że możemy objechać tę śrubę i wtedy będziemy mieli duży problem. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Powiem szczerze, że jestem pod dużym wrażeniem.
I mamy 4 śruby usunięte. I teraz wspomożemy się młotkiem w celu demontażu łożyska. Teraz przechodzimy do odbicia łożyska. Miejmy nadzieję, że wyjdzie nam. Jeżeli nie wyjdzie, to będziemy musieli użyć innych metod. Już widać, trochę zaczyna puszczać, więc jesteśmy na dobrej drodze. I mamy usunięte. Wielka szkoda, że nie mam nowej osłony tarczy. Będę musiał ją wstawić. Może się ją wymieni przy kolejnej okazji, ale w tym momencie sytuacja była podbramkowa, bo łożysko było naprawdę głośne. Teraz przejdę do lekkiego szlifowania tego elementu. I teraz przechodzimy do instalacji nowego łożyska. Mam tutaj nowe łożysko. Przełożyłem je przez tą osłonę. Wiem, że ona jest w opłakanym stanie, ale w tym momencie nie mam drugiej. Zrobię wymianę jej przy najbliższym wymianie hamulców. Trzymam na razie zatyczkę na naszym czujniku, po to, żeby nie nawlatywało nam tam syfu, i przykładam. Wszystko powinno w miarę się ułożyć.
I załapujemy nasze śruby. Śruba nie chce współpracować. Dobra. I dokręcam ręcznie, tak żeby nie przekręcić gwintu. Mamy 3. Zła śruba. I czwarta. I w tym momencie biorę, dokręcam je delikatnie pistoletem. A na koniec użyję klucza i dokręcam je z siłą 90 N. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz po zainstalowaniu łożyska smaruję je smarem miedzianym. Wiem, że W Europie, w Polsce nie powinno, wszyscy mówią, że się nie powinno używać smaru miedzianego, ale w tym klimacie, w którym ja jestem, jak najbardziej są wskazany. Robię to na wszystkich autach, które są takimi samochodami codziennego użytku. Nie zrobiłbym tego na przykład na samochodach, które mają jakieś hamulce wyczynowe, wtedy powierzchnia musi być naprawdę czysta, ale jeżeli chodzi o hamulce na samochodzie takim jak Prius, nie wiem, Corolla, Ford Focus, czy taki codzienny samochód do jazdy, jak najbardziej daję smar miedziany po to, żeby koło nie klinowało się nam tutaj i żeby później było łatwiej usunąć tarczę. Teraz przechodzę do podpięcia naszego sensora ABS-ów. Wchodzi na miejsce. Jak tutaj widzimy, jest taka S-ka na tym kablu. Ona jest spowodowana tym, że ten kabel przechodzi w taki sposób S pomiędzy tymi dwoma tutaj pipcikami. Więc teraz zakładamy to. Jak widać, on pasuje idealnie w środek. Bierzemy go do góry i tutaj mamy wycięcie w obudowie i zamykamy. Nie jest to łatwy proces, bo ta obudowa zewnętrzna musi też się znaleźć w odpowiednim miejscu na wtyczce, żeby to wszystko ze sobą współgrało. Aha. Pierwsza rzecz, robię to odwrotnie. Moja wina. I teraz kabelek przechodzi tutaj górą i wszystko siedzi na swoim miejscu. Pamiętajmy, tu są dwa zaczepy na górze. Chodzi o to, żeby oba się spięły. I teraz możemy przejść do instalacji tarczy i zacisku. Teraz przechodzimy do instalacji tarczy i zacisku.
Tutaj będę musiał sprawdzić prowadnicę, czy przypadkiem nie są zastane, bo mimo to, że hamulec ręczny jest na lince, na sprężynie tutaj, powinno pojawić mi się trochę luzu, a nie widzę jego. Więc zaraz po zmontowaniu tego wszystkiego przejrzę prowadnicę, taki na wszelki wypadek. I teraz ręcznie dociągnę śruby. Jedna, druga i instalację łożyska mamy zakończoną. Teraz jeszcze szybko tylko sprawdzę prowadnicę od zacisków, czy one się ruszają, czy będą wymagały serwisu w najbliższym czasie. Mam ściągnięty zacisk. Tutaj widzę, że wszystko fajnie chodzi. Ok, ta trochę jest zastana, już widać na niej rdzę. To jest typowa bolączka Priusów, że te właśnie tylne prowadnice lubią stawać, więc zawsze przy wymianie klocków dobrze jest właśnie wymienić prowadnice na nowe, które są ocynkowane czy pokryte jakimś metalem ochronnym, które spowodują to, że nie będą one tak szybko rdzewiały, bo nawet jeżeli oczyścimy teraz tą prowadnicę, to ona już nie ma tej powłoki ochronnej i mimo to, że w środku jest smar, będzie korodować, w szczególności na łączeniu tutaj, gdzie znajduje się ta gumowa osłona.
Tutaj mam przesmarowaną, oczyszczoną prowadnicę. Wkładam, o, nawet widać, że mamy dziurę. Przez nią wychodzi smar, więc wiemy, że w najbliższym czasie będziemy musieli wymienić te gumki, inaczej woda będzie się dostawała do środka. To spowoduje, że prowadnica stanie i w ten sposób zniszczymy te hamulce dużo, dużo wcześniej niż przewidziana żywotność. Zostawiam to w taki sposób, a nie inny. Robienie hamulców, serwisowanie hamulców pozostawiam na kolejny odcinek. Teraz przechodzę do skręcenia naszego zacisku, montażu koła i jazdy próbnej. Koło jest lekko dokręcone, nie słyszę żadnych dźwięków od osłony, którą tak i tak trzeba będzie wymienić. I teraz opuszczam samochód i dociągam wszystkie śruby już na ziemi. Teraz przechodzę do kręcenia koła. Według książki jest to chyba 108 Newta. Będę dokręcał z siłą 110, bo jest troszeczkę łatwiej ustawić na klucz. Mamy koło dokręcone. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się film podobał, łapka w górę. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i widzimy się już niebawem. Pozdrawiam, na razie, cześć.